O, witajcie moi kochani na kolejnej wyprawie z aplikacją Randonautica. Aplikacja ta nas skierowała się w ciekawe miejsce. Dziwne, ale ciekawe. Ciekawe, ale dlaczego akurat w to? <laughs> Myślę, że... Chodź tutaj zobaczyć. Wiesz, jak fajnie? Ciekawe, ciekawe. A tak poza tym mamy fajny sposób właśnie na spędzanie czasu. Z aplikacją Randonautica pokazuje nam, e, pokazuje nam ciekawe miejsca, które można zwiedzić. A aplikacja YOURFITWAY, która też mam zainstalowaną na telefonie, płaci nam za to, że chodzimy i zwiedzamy. Ech. Jak chcecie właśnie link do tej aplikacji, chętnie zostawię wam w komentarzu. Bo fajna sprawa, naprawdę. Zwiedzamy, chodzimy i zarabiamy. Wiesz, jak tu fajnie? Nie chcesz wejść? Kurde, ty, ja faktycznie w tamtą stronę, a w tą stronę przejść, o kurde. Jaka tu przepaść.
Dlatego ja wolałam tu zostać.
Yeah. Bym buta zostawił, ja pierdzielę. Dobra. Ja już wiem, dlaczego nas tu ta aplikacja zaprowadziła, żeby nas zabić chyba. <laughs> Ale nie, to jeszcze nie, to jeszcze nie to, nie? To gdzieś dalej tam jest ten pokazane. No, jest co wchodzić, jest co zwiedzać. To dobrze, że dużo chodzimy, bo czym więcej chodzimy, tym więcej zarabiamy. Z YOURFITWAY. Z YOURFITWAYem. A Randonautica pokazuje nam właśnie takie tematy. To gdzieś tutaj było, tak? Tu nam gdzieś pokazywało. Okej. Mhm. Ale śmiesznie, żeśmy wyszli z tego lasku. To jest coś. O, jesteś na miejscu. Pokazuję. Prawie. Tutaj pokazuje, że jestem na miejscu. No dziwne.
Miejsce. Nie wiem, co to jest. Skrzynki? Nie wiem. Kurde, nie podniesiemy tego chyba. A tam dalej też coś jest. Chodź, zobaczysz. Widzisz? Jest, jest. No. Ciekawie, ciekawie. Już chyba wiem, gdzie my jesteśmy. Już chyba wiem, gdzie nas aplikacja zaprowadziła. Znajome miejsce. I to nie tylko my tutaj chodzimy widocznie. No tak. No tak. I tu następne te skrzynki. Czy co to jest w ogóle? Nie mam pojęcia. Co to jest w ogóle? Masz pojęcie jakieś?
Nie wiem, do czego to. Czy to skrzynie, czy nie skrzynie, to jest całe drewno.
Może... Nie mam pojęcia. Mogę się tylko domyślać, ale nie mam pojęcia. I tak właśnie jest. Dokładnie. Zakręt śmierci. Aplikacja nas tutaj przywiozła. Także ciekawe miejsce, fajne miejsce, na pewno miała jakieś, na pewno ten tutaj to je, była jakaś przeszłość ee, z tym zakrętem śmierci, bo się przecież by tak nie nazywał. Myślę, że aplikacja fajnie to pokazała to miejsce. No i co, do zobaczenia następnym razem. Na razie, cześć.